Po zakończeniu zimnej wojny Rosja całkowicie straciła znaczenie na międzynarodowej arenie. Szansą na uzyskanie wpływów i potęgi jest nowo odkryty minerał – syberyt. Jego złoża znajdują się jedynie na skutych lodem obszarach Syberii. Ten nowo odkryty pierwiastek może być stosowany jako bardzo tanie i niezmiernie wydajne źródło energii. Stany Zjednoczone zaczynają działać. Używają eksperymentalnej maszyny, aby wysłać komandosów w odległą przeszłość. Na wyprawę w jedną stronę rusza oddział jednostek specjalnych z misją przetransportowania syberytu na tereny obecnej Alaski.